Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mieliśmy przyjemność i okazję uczestniczyć w otwarciu oficjalnego niebieskiego szlaku Czterech Pór Roku nad Wkrą. Jest to bardzo piękny szlak, który został przygotowany dla turystów rekreacyjny, krajobrazowy.
Witam serdecznie na trasie półmaratonu Trzech Rzek oraz na otwarciu szlaku Czterech Pór Roku. Widzimy, co się dzieje. Wielka, wielka, wielka radość biegania, wielka radość pływania. Wszyscy jesteśmy przygotowani na wspaniałe emocje sportowe. Ja z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim swoim współpracownikom, bo gdyby nie oni, nie byłoby tego miejsca. Dla inicjatorów tego wszystkiego, dla Łukasza. Jesteśmy po wczorajszej też fajnej imprezie biegowej, piąteczka dla każdego. Dzisiaj trochę bardziej wymagający występ.
To bardzo dużo imprez sportowych przygotowanych przez organizatorów, przez Rozbiegany Nowy Dwór, przez Basztę z Nasielska. Tu mam taki piękny, mogę Państwu pokazać medal, który jest przygotowany dla uczestników biorących udział i w spływie kajakowym, konkurujących ze sobą, ale przede wszystkim też półmaratonu Trzech Rzek. Uczestnicy muszą przebiec 21 km, więc bardzo duży wysiłek sportowy. Trzymamy wszyscy za nich kciuki, a Państwa wszystkich zapraszam do cudownego Cieksyna nad piękną Wkrę, gdzie możecie Państwo również spróbować swoich sił, ale przede wszystkim spędzić tu miło czas. Jest z nami zwycięzca półmaratonu. Powiedz nam, jak się czujesz, jak wbiegałeś na tą metę pierwszy?
No, bardzo szczęśliwy, cudowne uczucie. Pierwsze miejsce, no pierwszy raz mi się zdarzyło na pierwszym miejscu przybiec, także ogromna satysfakcja.
A co czułeś, jak ich miałeś wszystkich z tyłu?
No tak to na początku zerkałem, gdzie są konkurenci i tak potem zerkam, zerkam i mówię, chyba się pogubili gdzieś i <laughs> biegnę sam. No tak nie widziałem.
Długo się przygotowałeś?
No ja się przygotowuję do maratonu, także to jest taki element treningowy. Za miesiąc maraton, także to jest przygotowanie.
Powiedz mi, ile lat biegasz?
6 lat.
Karolu? Jesteś dumny z dzisiejszego wydarzenia?
No oczywiście dumny jestem z pierwszego miejsca tutaj kolegi, też mu kibicowałem na trasie. Ja się cieszę, że się udało, że już jestem pierwszy, bo też miałem dużego stresa jako organizator. Ja też biegam 6 lat, ale nie mam takich wyników. <laughs> Tak.
To możemy tylko gratulować i cieszyć się razem z tobą zwycięstwem. Gratulujemy ci serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Jestem ze zwyciężczynią. Przebiegłaś, Iwonko, półmaraton Trzech Rzek. To jest 21 kilometrów.
Powiedz, jak to się robi.
Po prostu się biegnie, tak? <laughs> Gdzieś tam przychodzisz czasem, tak, ten większy kilometraż, tak, no bo już troszkę jednak lat biegam. I półmaraton obecnie to jest taki dla mnie przyjemny dystans, zwłaszcza w terenie.
Bardzo serdecznie Ci gratuluję i dziękuję Ci bardzo, że tu do nas przybyłaś i że dzisiaj mogliśmy mieć z Tobą przyjemność przeżywania tych sportowych emocji. Gratuluję Ci jeszcze raz serdecznie.
Dziękuję i dziękuję za organizację tego biegu, tak? I dziękuję koledze, że mnie namówił, tak?
No możemy pogratulować tej organizacji Rozbieganemu Nowemu Dworowi.
<laughs>
To jest organizacja pozarządowa, która jest organizatorem tego wydarzenia. No i co? Czekamy na więcej. Jesteśmy pod tablicą niebieskiego szlaku Czterech Pór Roku nad Wkrą, którą dzisiaj mieliśmy przyjemność wszyscy razem oficjalnie otworzyć. Środki zostały pozyskane z samorządu województwa mazowieckiego, co mnie jako radną sejmiku bardzo cieszy, że ten projekt udało się zrealizować. Ale mam ze sobą tutaj pomysłodawcę, Łukasza. Łukaszu, powiedz mi, skąd pomysł? Skąd twoje zaangażowanie, skąd pomysł? Bo wiem, że to była twoja mocna determinacja, żeby ten projekt zrealizować.
Tak, zgadza się. Pomysł zrodził się z tego, że z czasem poznawałem szlak i zauważyłem, że on już zarasta, oznakowanie jest coraz słabsze. I dowiedziałem się, że jest taki konkurs turystyki i krajoznawstwa organizowany przez województwo mazowieckie. Więc zgłosiliśmy wniosek o pozyskanie środków na odnowienie szlaku, oczyszczenie, wyposażenie w dodatkowe tablice właśnie informacyjno-edukacyjne. I tak się potoczyło.
Proszę Państwa, witam na cieksyńskiej ziemi. Cieksyn okazuje się teraz sercem Mazowsza. Jest otwarty niebieski szlak, dlatego wszystkich mieszkańców miasta i gminy, ale i wszystkich turystów, którzy chcą mieć taką sielską, spokojną przestrzeń, żeby można było odpocząć przy covidzie, przy tych wszystkich rzeczach, które nas męczą. Zapraszam jako włodarz miasta i gminy Nasielsk, żebyście Państwo tutaj korzystali z tych terenów, bo warto.
Dziś jesteśmy na czwartej edycji Półmaratonu Trzech Rzek, na pierwszym otwarciu szlaku Czterech Pór Roku. No i w przyszłym roku zapraszamy ponownie.